Dzień dobry, tutaj jeszcze do postanowienia dziewiętnastego. Kontakt y, bezpośredni do pierwszej regentki i komandorki Ziemi Lechickiej, do Tryba-, Trybunału Rodowego Sądu Apelacyjnego w Białymstoku. Iwona kropka Zakrzewska małpa białystok kropka s a kropka gov kropka p l dla wszystkich potrzebujących rdzennych rodowitych. Wszystko, co trafia na ten e-mail adres w prawdzie, każdy otrzyma potwierdzenie wysłania listu. I ta sprawa wtedy nabiera prawomocnego w trybie tu i teraz jest rozstrzygana i załatwiana. To znaczy wszystkie sprawy rdzennych rodowitych, które trafiają do y, sądów apelacyjnych z dopiskiem dla y, pierwszej regentki, w prośbie i potrzebie dla pierwszej regentki y, ziemi lechickiej Iwony Zakrzewskiej, mają priorytet wtedy, kiedy są wysyłane w prawdzie, kochani. Czyli w prawdzie, czyli jest, otrzymujecie potwierdzenie otrzymania. Czyli wszystko, co tam napisaliście, każda prośba, wszystko zostało w prawdzie i w pełni y, tam ujęte. Więc y, to też jest y, świetne doświadczenie dla wszystkich wysyłających te prośby i potrzeby. I pamiętajcie, zgodnie z umowami handlowymi wszystkie sądy apelacyjne mają priorytet wykonywać wszystkie tak zwane sprawy rdzennych, rodowitych, ogłoszonych, wszystkich tak zwanych reprezentantów korporacji z imienia i nazwiska, numeru PESEL, tak aby ten proces oczyszczania ziemi, oczyszczania ziemi lechickiej z niegodziwców i zdrajców życia odbył się optymalnie dla wszystkich. Więc zdrawiam serdecznie i cudownej nauki dla wszystkich i pamiętajcie, kochani, wszystko co wysyłacie, wysyłacie w prawdzie. Więc wszystko potrzebuje być optymalnie w prawdzie, w tu i teraz wykonane. Każda, ka-, każda zbrodnia, każde łamanie praw człowieka, zgodnie z postanowieniami, nakazami, dekretami Międzynarodowego Trybunału Ziemian, Trybunału Ziemian, Międzynarodowej Taryfy Odszkodowań. Wszystko, kochani, tam wszystko ujmijcie. Wszystko trafi oczywiście na fundusz Terra Ano P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć dla Was właśnie, żebyście mogli to używać już w prawdzie, miłości i transmutować tą piękną energię, którą niegodziwcy i wszyscy zdrajcy życia potrzebują tutaj zostawić, gdyż oczywiście zostaną wygnani z ziemi naszej. Więc zdrawiam wszystkich i jam jest Przemysław, Jan Paweł Piotr, zarządca funduszu Terra An, Przemysław Pojawa. Do usłyszonka, do zobaczonka. Jam jest.